Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Słychać wiosenne ptaszki. Aż się błogo robi. Tam z lasu słychać. Nie zaczyna się pracy bez kawy. O, kawusia, powąchajcie kawusie. <laughs> Różyczka się już opuszcza. Zobacz to maleństwo. To jest różyczka od mojego synka na pierwszy dzień mamy. Przeżyła zimę. Pięknie będzie wyglądała. Tutaj mamy rząd. Oj, cały rząd porzeczek i agrestów. Już wiosna. Ale fajnie. Cześć, cześć wiosno. Porzeczki, porzeczki, porzeczki. Tutaj w ogóle opuścił się jakiś krzak ponadprogramowy. Bardzo ładnie z jego strony. Hm. To nie pamiętam, co to jest, ale urosło duże. Mojej wysokości. To ma takie owocki jak agrest. Czerwone. Słodkie. Aronia. Oj, dużo wyższa niż ja. O, tutaj to już widać wiosnę. Agresty. Szczepione, oczywiście puszczone na dziko. One się później opuszczają. No a tutaj mamy katastrofę. Czernica. No cóż, naprawimy. Coś się wymyśli. Tutaj, tutaj jest zarośnięty skalniak, który jest do likwidacji. Te kamienie wszystkie, no ładnie wyglądały, ale to było dawno temu i nieprawda. Gdzieś tu jest rabarbar. Zarosło poziomkami na dziko. Melisa tam jest. O, szczypioreczek. Szczypioreczek jest razem z mrowiskiem. Chodź tu, na zewnątrz. O, wykopiemy cię do nowego ogródka.
Borówki. Boróweczki też już się opuszczają, też tu mają ponczusie. O, proszę popatrzeć. Ha! Już myślami jem dojrzałe. Kompost. Tu mamy skrzynię. Jedną z tych nielicznych zadbanych w miarę. Że tu rośnie czosnek. Czosnek w całej skrzyni. A tutaj cebulka zimowa. Kilka krzaczków poziomek, które się udało odzyskać. Gdzieś tu wysiewałam pomiędzy rządki jeszcze rzodkiewki i wczesną marchewkę. Ale jeszcze nie powychodziła. Szklarnie z nowymi drzwiami. Co my tu mamy? Mamy tutaj powychodziły sałaty. O, dwie dwukolorowe, ale dobrze. Ciemna i zielona. Jak podrosną, to będziemy rozsadzać po całej działce, gdzie tylko się da. Tutaj wzdłuż szklarni nasiałam rzodkiewki. Mają się dobrze. Tutaj. A może dzisiaj wyrzucimy kolejną partię rzodkieweczek. Tutaj mój zacny ogródek. Tutaj udało mi się już jedną skrzynkę zlikwidować. Też przegniła. Tutaj w tej rośnie lubczyk. Aczkolwiek jeszcze nie wychodzi. Więc nie wiem, czy przeżył zimę. A na wszelki wypadek wysiałam drugi. Tutaj mamy przesuszoną szklarnię. A może nie jest tak źle, trochę jest dziurawa, więc bokiem tutaj napadało. Zrębki. To są gałęzie z brzus. Konkretnie tych. Tutaj było przycinane na żywopłot. Przycinane były z, tutaj w czerwcu, jak dobrze pamiętam. I do tej pory zrobiło się taki w połowie kompost. Ale to sobie już zgnije w miejscu docelowym. Końcówka obornika. Wysypię ją na miejsce, gdzie będą grządki pod warzywka. Nie, skończyły się niestety czasy, że krówka narobiła milion placków. Nie trzeba było kupować takich rzeczy. Ale wysypiemy, będziemy mieć marchewki jak stąd do Chin.
You got that old time magic and it's making my day. You got the Technicolor and the Special K. Coke cans, newsstands passing me by. You set the streets on fire and I feel so alive. Girl, you got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. Girl, you got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. Yeah. I had the black dogs howling, but you chased them away with your holy visions and my holy name. Yeah, you keep on shaking it, yeah, you're turning me on. You're my little white rabbit, you're my smoking gun. Girl, you got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. Girl, you got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. Yeah, you got it going on. You know I know you got it. You got that natural. Sikhs, geeks, lepers and creeps, wizards and witches, Jesus freaks. You got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. Girl, you got it going on, you got it going on. Yeah, you got it going on, that natural magic. You got that natural. You know I know you got it. You got that natural. Sikhs, geeks, lepers and creeps, wizards and witches, Jesus freaks. You got it going on, you got it going on.
Na dzień dzisiejszy to miejsce jest skończone. Te deski tutaj nie zostaną, one mają za zadanie tylko zobrazować, w którym miejscu będę miała ścieżkę. Tego jeszcze nie wiem, z czego ona będzie. A może będzie po prostu wydeptana, tak jak moja babcia zawsze miała w ogródku. Jedyne, co udało mi się uzyskać, to szczypiorek. Jeden. Jeden szczypiorek, bo drugi to ma takie mrowisko, że stwierdziłam, że nie ma co ich tu ściągać, lepiej wysiać następny. Chyba to jest pierwiosnek, jakiś kwiatuszek. Tutaj jest jeszcze jeden. Tutaj. I ten kawałek tutaj jest zadysponowany na rabarbar. W ogóle to widać już takie bulwy różowe. Więc może się uda, może przeżyje przesadzenie. Jak nie, to będziemy wysiewać następny. No, żaden problem. Tutaj muszę jakoś wejście fajnie wyeksponować. Będzie tak lekko po łuku i tam wchodzi w środek ścieżunia i na prawo i na lewo. Obwódkę jakąś. Myślałam z drewna, z jak-, z jakichś takich drągali ułożyć, ale nie wiem, to wyjdzie, myślę, w praniu. Od razu posprzątałam wszystkie te suche patyki. To będzie spód kompostu, będzie fajny przewiew. To i tak dużo usiądzie jeszcze pod naporem zielonych rzeczy, które będą przez cały rok tutaj wrzucane na kompost, ale i tak zgnije. Jednocześnie jest porządek. Maliny też już tam są rozdrobnione. Na pewno palenie takich rzeczy jest, przynajmniej w mojej ocenie, marnowaniem materii organicznej. Bo nawet jeśli byśmy ten popiół wrzucili, to i tak jest nic. A to kompost sam w sobie zasili całe grządki na jesień. Nawet jeśli nie do końca zgniją te patyki, to one sobie dogniją przez następną zimę, ale już w ziemi. Zostało mi tu jakieś trzy taczki zrębek. One będą przeznaczone do rzędu malin nowego, który mam zamiar wykonać. Ale to już nie dziś. Dziś będę się już pomalutku zbierać.